Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Xavi, a dzisiaj sobie zagramy w grę Dragon Nest. Jest dzisiaj ze mną,
No, kwi siemanko.
no, siemanko i sobie zagramy. Już tutaj się loguję.
Mm. Mm.
Wchodzimy do gry.
To jest ekran gry, jak widzicie mamy tylko jeden świat na razie.
No, już trochę zdążyłem sobie postaciami trochę pograć. Yy, naj, największy level mam wojownikiem, szósty. I pokażę wam, stworzę sobie.
A tutaj widzicie, ja tu mam jeden, dwa, dwa, jeden, dziesiąty level wojownik, kwiatek, trzeci level i właśnie Archer, czyli kwi kropka p l, szósty level.
Ja wam teraz tutaj pokazuję wszystkich
Tutaj możemy jakieś hasło nowe zrobić, nie?
wojowników.
Po co? Na jaki świat? H dziesięć?
No, ja pokazywałem teraz y, tych wszystkich, co tutaj są.
Aha, spoko. No. To mamy jeszcze y, kleryka.
Dobra.
A już to tam, może innym tak.
Okej, ja sobie wezmę wojownika.
To H dziesięć, tak?
Start. Tak, H dziesięć.
No, tak.
No. <clears throat>
jeden F P S.
Ja też jeden F P S, zero. Dobra. Dobra, jesteśmy już w grze.
No, no, jeszcze poczekajcie chwilę. Mm.
Pokażę wam tutaj wszystko.
No.
Tutaj można od e, różnych gościnek questy zabierać.
Glorious weather.
Okej.
Bye bye!
Okay. Siedzę na dachu, bo się bawiłem.
E,
Więc może zejdziemy z dachu.
o, widzę cię, tutaj jesteś.
Czekaj, zaproszę cię do, do drużyny.
No.
No spoko.
Accept, okej.
No, więc tutaj możemy sprzedawać questy, brać i takie tam rzeczy, wiecie. Tutaj sprzedajemy, tam jest kowal, można naprawić, sprzedawać, enchantować, no. Tutaj mamy skrzynkę pocztową.
No. To chodźmy już do gry, nie?
To co? Hmm. Ten portal przeniesie nas w takie miejsce, gdzie tylko my jesteśmy. Nikogo więcej nie ma, tylko my, więc to takie fajne właśnie, bo... No, no bo wiecie, no, no.
No. Sami zobaczcie.
Tylko sami tu jesteśmy i tu możemy misję robić na...
Jeszcze nie jestem. E, ci, co nie znają angielskiego, aż tak e, nie jest potrzebny do tej gry.
No, strzałki są, bierzesz questy i jedziemy, nie?
No.
To chodź pogadać. Jeszcze nie byliśmy pogadać.
Okej.
E, tutaj wystarczy naparzać myszką.
What's up? Farewell, my friend.
Nic za bardzo nie trzeba.
Ja mam tutaj u, u tego gościa tutaj coś mam.
O, nareszcie się pojawił, no to chodź. Tutaj.
Okej, continue.
Dobra.
Okej.
Akceptowaliśmy, tam jakieś potki nam da.
No, idziemy?
Okej, to, to chodźmy tą główną ścieżką, później jakieś poboczne.
Tutaj?
Mm. Czekaj, yy, nie, to okej. Na trudny, nie?
No.
Spoko. Więc może nam się uda zrobić tą misję.
Okej.
Hm.
Na pewno.
Więc widzicie, łuczniczką mam kuszę.
Oj, coś mi... Pokazuje mi grzyby.
No, tutaj Xavi jest wojownikiem i ma miecz.
Oczywiście są różne umiejętności w tej grze.
No, ile? To jest taki z bliska mogę sobie walić. No i takie różne na przykład.
Się zdobywa kasę, różne zbroje.
No, muszę sobie jakoś... Muszę spróbować. Może.
Naprawę możemy dawać kopniaka.
No, zależy jaką postacią, bo ja widziałem, jak dałem tą czarodziejką, nie? To tam zależy y, jaką, y, jaki artefakt masz, nie? Bo to są artefakty, ona wali z artefaktów. I zależy jaki artefakt dasz, to jest inny ten. Wiesz, inny ten. Czekaj, ściszę muzykę, bo tak głośno mam. Wszystko w ogóle ściszę.
Ja mam nadzieję, że nas słychać.
No, raczej słychać.
Ale pięknie.
Tylko
Pozbieramy tutaj trochę.
jak chcecie, to tam się logujcie, nie? Nie wiem, damy linka do strony, nie?
No. Na hardzie się najlepiej gra.
No, jest y, zalecany na dwóch graczy, a my jesteśmy dwóch, więc słuchamy, nie?
To jest...
Na easy w ogóle jest za łatwo.
To jest...
Dobra, grzyby trzeba zniszczyć.
To jest taka gra bardziej przygodowo, taka wojenna.
No takie M M O, nie?
Takie dziwne potworki.
To jest zamknięta beta. Nie wiem, czy wszyscy mają do niej dostęp, ale w linku, o, w linku od kanału Doka pewnie znacie.
Na pewno.
E, będzie ten. E, zniszcz grzybka.
Dobra.
Fajny efekt później będzie, masz. Pa.
Okej.
<laughs>
Okay. Oj. <laughs>
Dobra.
Idziemy do portalu.
Tu są portale.
Ile masz F P S-ów?
E, no teraz, bo już jestem akurat, to tak pięćdziesiąt.
To nieźle, <laughs> ja mam piętnaście, ale mi nie laguje, ja ci muszę powiedzieć.
O, już idą.
Ostatnio były takie eventy, ty, ciebie nie było na eventach, że można było znaleźć y, Crazy Duck, zwariowane kaczki, nie?
Aha, no.
I z tych kaczek wylatywały różne prezenty, takie, wiesz, malutka skrzyneczka i ją można było otworzyć.
Aha.
Tam dwie znalazłem na moim wojowniku.
To zbieramy sobie tu. Uwielbiam tą e, przyspieszenie wojowników.
No.
Tą grę jeszcze dopiero pograliśmy.
No, tam. Szybko się nabija level, tak mniej więcej do dziesiątego, później już jest ciężko.
No. To nie jest jakaś skomplikowana gra.
No, celujesz myszką, nie?
No.
No. Ta gra mi się wyjątkowo podoba. No oczywiście jeszcze Battlefield Heroes, nie? Ale to może innym razem.
Ja lubię ogólnie takie gry przygodowe, tak jak Four Story. Na przykład. Podobne przynajmniej.
Tylko że to się instaluje, nie?
Dedaj! Dobra, to już
Dobra, to ja tego od tyłu wezmę. No, tu jeszcze są.
popatrzcie. Okej. Okay. Zniszczyć.
A tą postacią nie będę grał, tylko będziemy nagrywać, nie?
No.
Tutaj musieliśmy się, no, Xavi musiał się trochę wciągnąć w tą grę, więc tam do szóstego poziomu byliśmy, więc...
Film ją pokazał i mu za to dziękuję, bo jest fajna.
No. Jeszcze może zwierzak też ją zainstaluje, ale nie wiadomo, wiesz coś?
Nie wiem, mówił, mówił, że coś zrobi, ale...
Czy zainstalujesz, czy nie? Hmm.
Okay.
Okej. A, to jest.
A, no i tu widzicie, pod, nad skillami mamy różne takie rzeczy, tam inventory i w ogóle. Tutaj zdobyłem, do, do ciebie zdobyłem y, Mercary Shield na dziesiątym levelu.
Aha.
Defense dwieście pięćdziesiąt dwa i magik, magiczna y, obrona, nie? Czyli Magic Defense y, sto czterdzieści cztery. Masz coś takiego?
Mm. Nie chyba.
Hmm. Tutaj przy okazji pokażemy, jak działa, y, działa? No, handel.
Mm.
No, czyli ja tu daję swoje, tak. Hmm, duszę register, okej.
Okej.
No.
To jest na dziesiąty level, nie?
No.
No, ja dla ciebie nic nie mam na razie.
Kurde. Chciał coś pozdobywać.
<laughs>
O, to jest ten. On jest mocny.
Ten czerwony?
No. On jest bossem.
Uwielbiam takie walki.
Ten czerwony to jest mag, więc tylko na, na niego trzeba uważać. Się wskrzesi kogoś czy coś. O, tam już mamy koniec questa. Bo z kolesiem trzeba pogadać.
Au, au. Wow. Ten czerwony.
No, podpalił cię.
Te potworki trzeba uważać.
O, e, aha, życie mu się znowu odnowiło. Kurde, czas mój najmocniejszy. A ci niebieski, niebiescy leżą? No, a jeszcze tutaj ten stoi tu. Tak. O, o.
O, mnie podpalił.
Jedzenia. Dobra.
Ciężko go rzeczywiście pokonać.
No, easy by pewnie poszło szybciej. Ale.
Ten zielony mnie atakuje. Sporo.
O, coś zdobyłem jakiś ten.
Okej. O, jakiś miecz dla ciebie. Może. O, kwiatek.
Coś od tego gościa jakaś kasa.
O.
O, mogę sobie wylosować komiks.
I tutaj mamy tutaj mamy menu końcowego, końcowego questa. Tutaj możemy coś losować. To ja zabiorę tam.
Ja zabrałem drugą.
Ach, kurde.
O, nawet.
Dobra, o. No, tu wszystko wszędzie tak samo, tylko
Poczekajcie, od tego gościa trzeba wziąć questa.
I'm happy to meet you.
ja mam jakiś pierścień.
Ja chcę dragona.
Farewell, my friend.
Ej, ty masz tego sworda?
E, e, co, co, co?
Ty masz Mercedes Sword?
Ym, nie chyba.
O, dostałem... Co to jest? Wow! Coś do mnie.
Ja dostałem e, klasa Archer na dziesiąty level coś. No.
O, tak? Możesz dać, to ja ci dam tego miecza.
No.
Tu dalej.
Akcepty.
Takiego miecza mam.
O, takie coś.
Nie naduś to register, nie? Okej.
Okej.
Tutaj zobaczę. Uuu, la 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 la.
Jeszcze jedno mam takie coś. Widzę.
Ale takie samo?
No, no chyba, no bo też na dziesiąty level.
Ale do Archera to daj.
No, Archer.
To może dać. No, nie mam nic do zadania. I to jest chyba nawet lepsze. Czekaj. piętnaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, osiemnaście. Ej, lepsze.
Ja sobie zobaczę.
Dzięki.
A nie, to są te skille. A ja spodenki.
No, dobra. Już wychodzimy z tego, czy jak?
No, musimy kończyć, bo już jest piętnaście minut. No.
piętnaście?
piętnaście, tak. Dobra, gdzie jesteś? Się pożegnamy ładnie. No. No i to by było, to by było na tyle w tym odcinku.
No ja jestem już. No, to ja sobie siapnę.
To subskrybujcie, komentujcie. Na razie. Cześć.
No.